Сестру, а сестра генераль, мати генеральна. Я хочу, отче, на все подякувати. і Так сталося, що я можу бути. А я дуже хотіла, бо я до з візитації з Сербії була в Бочні. Мав нагоду в Словаччині відвідати і тепер Україну. И для мене це не самовитий дар. Dziękuję wam za waszą obecność wczoraj i nie ja je ciły czas. No ja dziękuję swoim młodszym siostrom. Bo moje e, dońki odciakryła. I ja zawsze, tak mnie zawsze cieszy, że bym wskazał starsza doczka i młodsza. sestry to jest niesamowity dar. Historia była jaka była. I inne zmienimy. Może był potrzebny ten konflikt, żeby powstało drugie zgromadzenia. No ja sobie tak, tak, duma inaczej, by się nie zrodziło. Ale jest to wyłykie były kiełbohatstwo, my je razem i szczał możemy budować i się dalsze. Jak ja stała im problemy, problemem, o ocem kryłam ją łomniczkiem, to ja nie patrzyłam, w czemu problem. Bo ja odnoho i drugo, drugo dużo lubiłam. Widocznie kryła ja, otrzymała ja dawałam ćwiczenia, te ćwiczenia. Dla mnie nie trzeba opowiadać, ja jak i przejdę do niego na audiencję. Mają tam swój czas, już znają. Do ciała mnyć kochany może pity na gry, bo jego nie ma. Ale winie w moim sercu i jest zawsze duże błysko i ja Także Tak jest wielki skarb. Dziękuję dla ocia po... polikarpa. Tak? Tak. Dziękuję ocze, cent postulacyjny. Dziękuję trzymajcie puls. Dziękuję y, sestram studytkam. Szczowie je znamy, yy, My tak wsi powiązane znajdę. I te duże, yy, duże dla mnie cynne wyje i sestry Świętochowin Kentia, Strałęna, my tak powiązane oczy wsi. Tak. Szef w czasie, jak cerkwa wychodziła, wsi idę w dorozi do Jezusa, i ten nasz skarb ze strony Rodziny, ja niedawno była w Morszczynie też tam była nasza formacja. Ojciec Sebastianowi, by... no znajdę, ojciec Sebastian w Sebuł. My się znajmy od takich czasów, kiedy Straba Basylia żyła i ona przyszła w 86. rok, taki bojowo nastawiona do wtedy Archi Madryta, Husara i każe kto się będzie zamiate kumente, jak wy tu będziecie siedzieć w Rymie? Tam w Warszawie jest Jan Szeptyczki. Jak wy nie przyjdzie, kto? I biedny, zaraz przyjechał. I my mamy ja, my takiego fiata małego. I my tam pojechaliśmy, ja pamiętam, bo ja ten późniejszy później przyjechałam z tyłu, miesiące. I my tak pracowaliśmy. I siłę Rodyna szybtyczki zebrała się i każe koły pomer otecz kłęmenty szybtyczki. nikt to nie zna. No i pan kazymer każe: To ja muszę napisać do Czerwonego Chrysta. A tak pamiętają, jak Ojciec archimedyt każe: A jakie życie jego, bo my nic nie znajmo, A więc każe: Я ja ту з архіву родинного зараз тягну. Я вам на другий раз приготую. Я ja таким була, знаєте, посередником, яким все їздила. А пізніше отець Себастьян з нами на реколекції. Тут з нами сидіть. І приїхав е, отець Архімадрид Гусар, він нам давав три рази реколекції. od że roki po czerzi, od że taka nasza uczność. Dziękuję naszym siostrom, siostro Lubomiroc, siostra z takim aż podniosła nas na dusi. duże dziękuję i bierzcie siostry dalsze Sył, bo to y procesy trzeba pchać, a dziękuję. A od wam dziękuję. Znajdę za te dokumenty, ja oczywiście proszę. Bo y, ja teraz nie mam czasu i tego szczęścia siedzieć te w archiwach. Przez za Oksanę ja ja była tu i w 88. roku, jaka do, tu do archiwum, zawsze była mi na naszych brana jak pannoczka. Nasze siostry kazały się. Polaczka przyjechała. Mm. <laughs> tak my na nazywały, z mnie nazywały, zwicy się z Lubomiru i ja znaszłam tu metyku chreszczenia Josafaty. To był też taki wielki dar i ty pierwszy raz mówiłam do terdy, tam znajdę. To była niesamowita. Później się wprowadziłam już do metropoły Gudziaka tam. I tak się dobrze ta zaczęło od, że oczy duże wam dziękuję. I za wasze, i za mój Wam dziękuję. Bo dla mnie to duże e, a, ważna sprawa. bo muszę w nas, w prowincji, była ostatnia sesja. Z No tak. Jeszcze ją je A, to. Tak, to by zaznały. Duże Wam wszystkim dziękuję. Naprawdę duże harna konferencja. Duży piwnik do że będą duże, duże ciekawie. Яка вже документація. Дуже вам дякую. Дякую вам. Давайте ми помолимося, Отче, наш Богородице Діво, за покликання дому нашого стану і святі. Отче наш що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя Душ, пресвята Богородиця, спаси. Зараз, будь ласка, там є приготовлена кава, солодкі. Адор. І, будь ласка, виходимо там, собі частуємося, сестри ласкаво всіх запрошують. Всім також дякую за увагу, які брали участь через Zoom у нашій засіданні, нашої секції цієї конференції. Дякую.